Ma. Dzisiaj konkurs ogłoszę konkurs, w którym będą do wygrania naklejki T-Mobile, karty T-Mobile Ekstraklasy i karty Champions League z edycji podstawowej. Dobra, najpierw wam pokażę karty. Wojciech Kędziora Gwiazda, Michał Bęben, Kwiek, Pejović, Kamiński, Dziurdziewicz, Rasiak, Wiśniewski, Hanzel i Wilczek. Teraz karty Champions League z edycji podstawowej. Alonso, Alderweireld, Robinho, Ambrosini, Melo, Matuidi, Bruno Alves i Nasri. Jeśli zwycięstwa będzie te karty miał, to wtedy uzgodnimy, co będzie chciał. No i będzie im dobrze. Czas naklejki. Iliad, Nikolos, Bożok, Brożek, Kwiek, Stawiński, Łukasik, Banaś, Lira, Boguski, Lebiediew, Pieniuk i Jeleń. No mówię jeszcze raz, i ktoś będzie miał te karty i te naklejki, nie to nie napiszę, to sobie uzgodnimy, żeby co innego wysłać. No a jak wziąć udział w konkursie, będzie ten wyjaśnienie w opisie. To pozdrawiam Was. Chcecie się wymienić, kupić coś, kupić jakieś karty ode mnie, piszcie. Pozdrawiam. PanKuba123.